A to jest, proszę Państwa, wyższa liga amatorskich szachownic. Wyższa, bo ciężka, bo to są płyty H D F, czyli taka jakby płyta pilśniowa albo taki wyrób drewnopodobny. Kupuje się takie, zamawia ile chcesz sztuk, czterdzieści na czterdzieści. Ona oczywiście bazowo nie jest pomalowana. Rzadziej się trafi białe, raczej są takie w kolorze kartonu, czyli szaro, takie brązowe. Kupuje się takie, no to jest przykład czterdzieści na czterdzieści centymetrów. W dwa tysiące dwudziestym czwartym były za piątkę, w dwa tysiące dwudziestym piątym pięć złotych z groszami za sztukę. No to niestety waży chyba zero przecinek czterdzieści kilograma, więc tyle co składane takie szachownice gotowe, sklepowe. Żeby to zrobić samemu, no tak, ja to przykładowo malowałem sprayem w jednym kolorze, żeby były tyły takie, no nie, nie byle jakie. Można tego nie robić. No i tak jak pokazywałem przy tych kartonowych szachownicach, naklejałem kwadraty składające się z takich czterech kartek A cztery. Wycinałem z nich kwadraty podrukowane na papierze kolorowym, w tym przypadku na papierze zielonym. I tu one już muszą być kwadraty małe pola po pięć centymetrów, czyli pięć razy cztery dwadzieścia na dwadzieścia centymetrów. Mieści się na kartce A cztery. Cztery takie kartki A cztery wycinamy, nadrukowane i przyklejamy na takiej płycie H D F. Potem laminujemy taśmą klejącą. Wtedy będzie odblaskujące, ale nie upalcujemy, nie utłuszczymy, nie zatłuścimy i łatwo będzie pyły, kurze zmyć. No ale będzie błyszcząca. Tutaj niektóre są matowe, jeszcze nie zalaminowane. Ta biała w lewym górnym rogu i ta niebieska, to ona jest już zalaminowana. No i w ten sposób można zrobić, zrobić samemu. Można dokupić bierki plastikowe albo inne w różnych kolorach, no albo zrobić z żywicy epoksydowej. No i czterdzieści na czterdzieści centymetrów, czyli taka Staunton numer pięć wymiarowa, no turniejowa, w zależności gdzie potrzebujemy. Coś takiego możemy sami zrobić. No i tak to się laminuje. Naciągamy. Musi być na całą szerokość, żeby nie zepsuć. Tutaj jakieś dwa milimetry przynajmniej. Dobra. I żeby powietrze wypchać.
Żeby powietrze wypchać z tych tutaj. Nie zepsuło się. Szybko przyciąć na kantach. Taśmę zawinąć, żeby nie uciekła. Podnieść róg. Tu się troszkę zagięło, ale uratowane. Tutaj uciec tym dołem i wyrównujemy. I jest ok. Tutaj milimetr zabrakło, ale nie szkodzi. I tak pasek za paskiem. No piętnaście dwadzieścia minut mamy zalaminowaną całą. Przypominam, że to są pola po pięć centymetrów, czyli startą numer pięć. Pod spodem też akurat niebieska, będzie podwójnie niebieska. Zobaczmy laminowanie z takiej perspektywy. Mamy tu taśmę. Kolejny wątek. To trzeba więcej niż osiem razy, bo jest szeroka na pięć centymetrów, ale na zakładkę robimy. Takie schodki jakby. O, tu źle. Uratowane. To powietrze trzeba będzie wywalić z prawej strony. Mm, tniemy. Tniemy. I tu trzeba podnieść, zawinąć i potem powietrze wypchać. Ma być równo.